A B C D E F G. Until you see her, you'll agree.
Dziś pijecie ze mną kawę w Mediolanie, w Mediolanie, gdzie przywiozłam moją książkę i opowiem Wam, co tam w niej jest w środku. Oprócz tego przywiozłam ubrania polskiej marki, żeby pokazać Wam, jak można je fajnie e, stylizować. Zostańcie ze mną. Aha, zróbcie sobie kawę. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka. E, Jestem osobistą stylistką już dość długo, bo piętnaście lat. Zdarza mi się wyjeżdżać na zakupy zagraniczne z klientami, ale dziś nie o tym. Dziś przyleciałam dzień wcześniej, żeby w tych pięknych, pachnących kawą i pizzą okolicznościach przyrody opowiedzieć Wam, co jest w środku mojej książki. Styl bardzo osobisty, dlatego że coraz częściej mnie o to e, pytacie. I żebyście naprawdę wiedziały, co w tej książce jest. Najpierw jest wstęp. Ten wstęp jest bardzo osobisty. To nie jest tak, że to jest taki wstęp, że nie wiedziałam, co napisać i tak sobie napisałam. E, tylko to jest wstęp, który idzie prosto z mojego serca. O mojej drodze do mojego stylu, o mojej drodze do mojej akceptacji siebie, mojego ciała i rozumienia tego, co moje ciało do mnie mówi. Ponieważ e, poświęciłam większość dotychczasowych filmów książkowych e, tematom samoakceptacji, no to chyba jest jasne, że pierwsze rozdziały właśnie samoakceptacji e, dotyczą. E, są to rozdziały, które nazywają się, uwaga, przeczytam, e, Boskie ciało, czyli kilka kroków, żeby polubić siebie bardziej. W tym rozdziale przeprowadzam Was przez moje historie, historie moich klientek, historie, które pokazują, jak zauważyć kompleksy, pozbyć się tych kompleksów. Na końcu rozdziału są bardzo ważne ćwiczenia, takie, że dziewczyny, które już książkę przeczytały, piszą, że to są ćwiczenia, które rozbierają, które czasem też sprawiają, że się płacze, ale one są niezbędne do tego, żeby później te moje porady faktycznie, jak się ubierać, jak się stylizować, traktować już po swojemu, a nie jako dogmat, którego trzeba e, przestrzegać. Kolejny rozdział nazywa się W związku z ubraniami i jest również o różnych naszych schematach e, związanych z ubraniami właśnie. Dlaczego? Dlatego, że my sobie rzadko zdajemy sprawę, że ubrania nie tylko opowiadają naszą historię. E, ubrania mają wpływ na naszą historię. Ubrania pokazują nasze przekonania na e, bardzo dużo e, różnych spraw.
Oczywiście piszę o tym, jakie, spe-, jakie spełniamy role społeczne, jak trudno jest być mamą, która nie ubiera się jak inne mamy, na przykład, jakie stosujemy wymówki, żeby nie ubierać się dobrze, żeby o siebie nie dbać, że często same wkładamy się do szufladek z napisem kobieta dojrzała, kobieta po pięćdziesiątce, kobieta odważna, więc musi w ten czy w inny sposób wyglądać. Ale mówię też o tym, że ubrania bardzo często pokazują szacunek do nas samych. Rozprawiam się również z mitem finansów w tym związku, czyli finansów związanych z tym, jak kupować, na co wydawać pieniądze, a na co nie i jak to wygląda. No, jest też parę pytań, które należy sobie zadać, zanim wydamy pieniądze na ubrania. To pomaga ograniczyć wydatki, dbać o planetę, być bardziej eko. Wiem też, że akurat w tym rozdziale jest cytat, który podoba Wam się najbardziej, czyli wolę być szotem tequili dla jednej osoby niż kubkiem kawy dla każdego. To odnosi się również do mojego stylu. Ja czasem mam takie rzeczy, które denerwują, które gdybym sobie darowała, to stylizacja by była taka e, ugłaskana i wszystkim by się podobała. A ja czasem lubię taką szpilkę włożyć, e, żeby to nie było takie super, super standardowe. O tym jest rozdział drugi. Kolejny rozdział rozprawia się z mitami na temat poszukiwania własnego stylu. Co to znaczy znajdź swój styl i czy to jest dla mnie okej, czy nie. Ja na przykład uważam, że nasz styl się zmienia, ewoluuje, zmienia się z nami, więc musi... No, czasem chociaż trochę musimy odpuścić tym naszym przyzwyczajeniom, żeby ubrania faktycznie e, prezentowały nas same. E, Są tutaj ćwiczenia na znalezienie tego stylu, w tym całkowicie nowy, jeszcze nigdzie nie pokazywany wcześniej na żadnych warsztatach kwadrat stylu. To jest ta całkowita nowość, którą zawarłam w książce. Kwadrat stylu, który sobie rozrysowujecie. Nie będę o nim opowiadać dokładnie, żebyście miały po co sięgnąć, ale dzięki temu kwadratowi można się trzymać w jakichś ramach stylu, ale czasem z nich wychodzić, w zależności od tego, co chcemy zaprezentować światu, e, jaki mamy nastrój, jakie wartości chcemy naszym ubraniem prezentować. No dobra, no to było o książce, teraz będzie o stylizacji. Zobaczcie, to jest koszula M M C i ona w sumie jest taka dość oryginalna, ma bardzo, bardzo szerokie rękawy i długie, ale tak fajnie wycięte, że one są w sumie e, dość wygodne. Ja połączyłam ją po prostu z jeansami, rurkami i kowbojkami, dlatego że moim zdaniem to jest wtedy takie niezobowiązujące, że ja się nie czuję przestylizowana, e, czuję się w niej po prostu dobrze. Jak dla mnie to jest w ogóle taka koszula, którą spokojnie można założyć do biura. Jeśli masz spokojne granatowe spodnie i czerwone szpilki, to ta koszula po prostu dodaje jakiegoś takiego modowego pazura, ale nadal jest e, koszulą. E, oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dołożyła czegoś e, modnego, czyli tego wielkiego łańcucha. E, I w zasadzie to wystarczy, bo ta koszula broni się sama. E, spokojnie będzie też fajnie wyglądała na zewnątrz do szwedów i sportowych butów. Ogólnie można ją stylizować na wiele sposobów. E, jaki jest przekaz tych dzisiejszych stylizacji? Ano, ten przekaz jest taki, słuchajcie, że czasem rzeczy w sklepach internetowych, na stronach projektantów wyglądają na mega przegięte, na takie, że po prostu nigdzie się w nich nie da wyjść, ale jak wetkniesz taką koszulę, jak wystylizujesz ze swoimi rzeczami z szafy, bardziej podstawowymi, zwyklejszymi, to nagle ta koszula zaczyna wyglądać w miarę normalnie i człowiek nie czuje się przebrany, tylko ubrany. Kolejne miejsce na mapie Mediolanu i dzielnica Brera, bo pokazuję ją oczywiście w mojej książce. E, śmieszny to jest koncept bardzo, że książka też e, zwiedza. Kolejne trzy rozdziały. E, rozdział o stylowych osobowościach to jest rozdział dla mnie bardzo ważny, ponieważ ta książka uczy, jak być autentyczną i że możesz być jaka chcesz, więc e, rozpoznajesz swoją osobowość i autentyczną, prawdziwą siebie. E, są cztery typy osobowości, każda inna lubi nosić co innego, e, inne materiały, inne detale. E, warto sobie zrobić test osobowościowy w książce, przeczytać, stosować. Zakupy dzięki temu stają się mega, mega, mega łatwe. Kolejny rozdział to sylwetki. Sylwetki już znacie z moich filmów na YouTube, znacie z moich dwóch poprzednich książek, ale tym razem poszłam jeszcze o krok dalej. Oczywiście opisuję sylwetki, oczywiście opisuję, co fajnie jest wprowadzić, żeby sylwetka w ubraniach wyglądała dobrze. Ale ten krok dalej to jest to, że możesz chcieć wyglądać jak klepsydra, wtedy stosujesz się do moich zaleceń, ubrania zawsze wyglądają wow. Albo traktujesz te swoje nieznaczne dysproporcje jako wyróżnik i wtedy podkreślasz swoje szersze ramiona, wtedy podkreślasz swoje krągłe biodra, bo to jesteś po prostu ty. O tym jest kolejny rozdział. I to, co wszystkich interesuje najbardziej, czyli analiza kolorystyczna, analiza kolorystyczna, gdzie macie i koła barw, dla, w zasadzie dla każdego typu kolorystycznego. Macie sukienki, które możecie sobie od razu dopasować i kolory tych e, sukienek.
I bardzo proste ćwiczenia, które pozwalają Wam samodzielnie tę analizę kolorystyczną sobie wykonać. Takie są właśnie trzy kolejne rozdziały mojej książki. E, trochę o samoakceptacji, ale już więcej takiej mocnej, stylizacyjnej wiedzy, sztuczek po to, żeby ubranie, e, i ubieranie się było po prostu dla Was łatwiejsze i stało się przyjemnością. No dobra, druga mediolańska stylówka to koszula M M C znowu, z takim powy-, powiewającym czymś. E, ja nie wiem, ja mam jakąś słabość do takich właśnie dłuższych rzeczy, do powiewających, e, elementów, bardzo to lubię i mam niestety słabość do koszul, a nie mam słabości do prasowania. Jest to mój życiowy dramat, bo zazwyczaj te koszule mam po prostu pogniecione, e, ale uznaję, że po prostu taka jest teraz moda, e, i prasować nie będę. To jest koszula, e, która tutaj wygląda mega spektakularnie, również dlatego, że, e, są szerokie, białe, garniturowe spodnie. To są spodnie od garnituru Everyday Official, który już jakiś czas mam w swojej szafie, e, i do tego sportowe buty. E, przez to to jest taka cool stylówka, wow stylówka. No nie ukrywam, że, e, ci Włosi tutaj są raczej ubrani na czarno i granatowo, więc, e, wyglądam, e, zupełnie, e, inaczej, ale znowu do jeansów ta, e, koszula już by była zwyklejsza, można ją trochę inaczej wystylizować i, e, spokojnie nada się do, mm, każdej, e, szafy. E, jak widzicie, związałam włosy, ponieważ tak dużo się dzieje przy tym kołnierzu, że nie chciałam mu robić konkurencji, więc, e, odsłoniłam, e, trochę szyję, e, no i założyłam okulary, e, moje ulubione, e, granatowe, które akurat pasują po prostu do tej bluzki. To są, e, okulary marki Chanel, e, i często o nie pytacie, dlatego o tym mówię, to są takie, które mają magnesy i można założyć nakładkę, e, przeciwsłoneczną, więc uwielbiam je absolutnie. E, co jeszcze? Co tu jeszcze mam? Wszystko chyba. Niby prosta stylizacja, nie za dużo elementów, już nie założyłam biżuterii, bo byłoby za dużo. Aha, moja ulubiona torba biała. To jest torba, która mieści wszystko i pasuje do, e, wszystkiego. Minimalistyczna, fajna. E, i tyle w zasadzie. Dajcie znać, e, czy ta stylówka Wam się podoba, czy to jest jednak za dużo.
All free. Take it. Every single bit of it.
Już nie pijemy kawy, tylko Prosecco. Pijemy Prosecco i rozmawiamy dalej o mojej książce Styl bardzo osobisty, e, na, e, Mediolańskiej ulicy. Żeby było ciekawiej. Książkę możecie kupić na w w w kropka styl bardzo osobisty kropka p l, tylko tam, e, dlatego że sama ją wydałam i sprzedaję ją tylko przez stronę internetową.
E, kolejne rozdziały książki to wyróżniki stylu i tutaj, e, tak naprawdę jest bardzo dużo praktycznych informacji, e, które są odpowiedzią na Wasze pytania z Instagrama, z Facebooka, z YouTube'a. E, czego Wy potrzebujecie? Pytanie, które słyszę najczęściej, jak dobrać buty, e, jakie powinnam mieć buty, jak dobrać okulary, jak dobrać bieliznę, więc tu jest bardzo dużo, e, takich właśnie szczegółów. Moim zdaniem, e, świetny, e, rozdział o okularach, świetny rozdział o bieliźnie. Wiem, że nie jestem teraz w ogóle skromna, e, ale jak jedna z moich współpracowniczek przeczytała rozdział o bieliźnie, to napisała, że to jest najlepszy rozdział w całej książce i widać, że, e, pisałam go z wielkim, wielkim, e, sercem. E, więc, e, tutaj takich informacji, wiecie, jakie buty i tak dalej, jest mnóstwo i jest mnóstwo, e, infografik. Co oprócz tego? Z książki dowiecie się, że wizerunek kobiety sukcesu to bzdura, e, no ale pomagam, pomagam przeprowadzić przez meandry dress code'u i szafy kapsułowej do pracy, nie tylko w takim stricte biznesie, ale po prostu do normalnej pracy, gdzie nie zawsze trzeba, e, być ubraną w koszulę albo w garnitur. E, I oczywiście uczę, jak sobie zrobić przegląd szafy, taki super profesjonalny, e, jak zrobić zakupy, e, żeby one były naprawdę na lata, żebyście nie żałowały, jak się do nich przygotować, jak podejść do nich, no znowu, jak profesjonalistka, jak profesjonalna osobista stylistka, e, no bo, e, wtedy ryzyko kupienia czegoś nie tak, e, absolutnie maleje. E, więc ta ostatnia część książki jest taka super praktyczna, gdzie macie dużo punktów, znowu dużo zadań do wykonania. To wszystko sprawi, że wasza podróż przez styl będzie całkowita i kompletna. I w nagrodę będziecie mogły sobie łyknąć trochę Prosecco. No dobra, e, stylówka jest dość odważna. W Mediolanie jest jeszcze ciepło, mimo że jest koniec października, e, więc mam na sobie shorty. Ale do tych shortów można spokojnie założyć grube, szare rajstopy. E, albo można zamienić je na dżinsy, albo na szare spodnie, albo na białe spodnie, albo na musztardowe spodnie. Kombinacji jest bardzo dużo. Pod płaszczem jest basic, czyli zwykła podstawowa biała koszulka, którą zresztą widziałyście już w filmie o basicach. To jest akurat Hibu. Ona się trzyma świetnie, uwielbiam ją nosić i fajnie wygląda, e, pod spodem. Więc, e, taki super spektakularny płaszcz, który uwielbiam za to, że on się unosi, jak ja w nim idę i tak się płynie w nim. E, no, więc super. Taka to stylówka mediolańska.
Hey. Hi. Hi. Hey.